Brainrot, I got the mixtape. Brainrot, I got the mixtape.
3, 2, 1.
Myslisz, że jesteś taki zajebisty. Wypierdalaj, gnoju, wpadaj do Wisły. Zamknij mordę, utkaj siebie, bo za chwilę skonczysz w niebie. Żałujesz, że się urodziłeś. Wyskocz z okna, bo już zgniłeś. Nikt cię tu nie potrzebuje. Wyjedź z kraju, ty kurwusie. Nie masz żadnych szans, ty kmiocie. Brudny, brzydki pierdolocie. Kup se mózg, bo ci brakuje. Ty codziennie zjadasz. Wszyscy w dupie ciebie mamy. A ty wypłacz się do mamy. Ty spieprzaj, znikaj, skurwysynu. Dylu, dylu, krokodylu, wypierniczaj już do Nilu. Kiedy ty stąd w końcu znikniesz? Rudy, gruby kryptonicie. Całe życie twoje to jeden wielki błąd. A ty idź do domu, wpierdalać żelki. Dobrze wiem, że jesteś gej i przez głowę wiatr ci wieje. Ty skończyłeś se w Oławie. Ja na teraz cię zostawię. Shut the fuck up, you fucking pro. I know you're at the lowest altitute. If you think you're slick, then look at your love life. It's more empty than your fucking mind. You don't even know what is a pickup line. You cannot even start a good rhyme. If you're so smart, then answer my question. You'll start an act of redemption.
Brainrot, I got the mixtape.
Joł, jesteś rudy zakolak. I ty jesteś Polak. Masz małego patyka i nie masz dziewczyny, każda ciała w ciebie pluje. Jesteś chu...
Dobra, może i mam małego patyka, ale przynajmniej mam. Ty nie masz czym się podjarać, nie masz nawet jaj, bo odfrunęły ci, jak poszłeś na wycieranie mopem drzwi. Yo, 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 lecę dalej. Nie ma sensu tu dalej gadać z tobą, bo i tak służysz mi jako wycieraczka pod najbardziej usyfione gównem buty. Yo, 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 lecę dalej, bo na chuj mam gadać z takim baranem. Yo, dobra, muszę skończyć mówić yo, bo trochę odpierdala mi, tak jak tobie z Skibidi.
Dobra, yo, yo, yo. Poszedłeś po mleko z Quinjetem i tam byłeś w... Poszedłeś do klubu nocnego, który przed tobą tańczył. Yo, yo, bo jesteś takim yo, yo, wiem.
Ki ciągle są na tym twoim stanie? No chyba nie, bo ktoś zaniósł je na policję. No ciekawe kto, chyba ktoś chce cię udupić. Lecę z tobą. Na pewno z Fortnite z tobą nie zagram, bo nie odebrałeś se nawet darmowego Juice WRLD'a, bo cię na niego nie stać. Hej, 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 to ja se kupię w przyszłości dobre auta, a nie ty, bo ty będziesz ledwo co jeździł rowerem. Czemu? Bo ktoś ci amputuje nogę. Kiedy? Chuj wie, po co? Nie wiem, ale tak będzie. Na chuj to nawijam? Nie wiem, chcę cię upokorzyć, ale najbardziej upokorzę się tym, że nie wiesz, jakie memy są popularne w danym miesiącu. Yo, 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 interesuje cię tylko piłka. <laughs> Hehehe, weź się ogarnij.
Jesteś gównem, twoje lato to gówno. I zlasz dupą.
Yes, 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 yes.